Witam Was serdecznie. Ten sam dzień postanowiliśmy pojechać zobaczyć cmentarz. Mamy tu taki sprzęt i taką drogę. To jest masakra. Jedziemy na pace z tyłu. No ale dobre takie, bo tu 20 minut się jedzie, tak. Jedziemy sobie. Be careful. Told you. Ta droga normalnie jest wykańczająca. Zobaczcie, jaka droga to jest. Masakra. Ale będzie skaczące wideo. Że lepiej by było iść piechotą. I think the walk was better. To jest normalnie. Nie byłem przygotowany na takie podróżowanie. Ale jest fajnie. Taka dżungla. Tam ludzie kiwają, o.
So the guy, the girls, the ladies.
O.
Kula?
O, miejscowi.
Nggih. Mur.
<laughs> Miejscowi zobaczyli białego, się cieszą. Ale droga jest normalnie. O, jakiś basen. Taka droga jest. Droga jest masakrycznie powulkaniczna.
What happened? We stuck.
Nie wiem, coś. Samochód może się rozwali. Baby, come here.
The best!
No, pędzimy dalej. Ten miejscowi sobie idą. Nazbierali sobie jakiś grzybów.
We are in the jungle!
A tu się, bo to dżungla się zaczyna, to cmentarz ten wioskowy jest w dżungli w sumie. Dlatego tu jest tak. Sorry za ten filmik, ale to będzie normalnie coś niesamowite, niesamowite. Taki zbiornik wodny. Ale wybetonowali. Ciekawe, dlaczego są te zbiorniki, ja nie wiem. No i tutaj sobie uprawiają ziemię. Tutaj sobie uprawiają ziemię, słońce zachodzi.
Shaking, shaking.
Jest przyjemnie, normalnie jest na wsi, jest tak przyjemnie. Jest ciepło, ale nie czuć tego masakrycznego upału i gorąca. Ja tak do was mówię, a wyglądam tak. Taki co sprawiłem. Fajnie się w takim jeździ.
Dobra, będzie coś ciekawego, to wam nagram, bo na razie tylko dżungla dookoła się zrobiła. <laughs> Jest zero, siedzi w kole.
Stop.
<laughs>
Kono lek kene dadi 43.
No i zjedziemy przy takich skarpach. Takim, nie wiem, takim samochodem.
Careful of your phone.
Okej. No, ale jesteśmy w tej takiej dolinie.
Sik sedeng yo mobil ki wong jalan sampe semene.
No tam jest cień, już tak nie widać, ale jesteśmy w takiej dolinie. O, tutaj trochę będzie lepiej teraz.
Tak seneng ya nek nang desa iki. Mamane ngene perkotaan koyo
Enek dhek duwe kampung.
ya sepi yo kene kampung.
Oh, heeh, tapi sik tetep apian kene jare.
Kokosy.
Oh, mosok ta apian kene kampung.
Ale to nie wiem, do kogo kokosy należą. Chyba do tego, czyja ziemia to kokos należy, bo nie wiem, ile kokos rośnie. Z 70 lat. Chyba.
Stop, stop, stop. Up.
O, tam nie przejedziemy.
Iki nek digawa kene elek tapi wedi ombene.
Będziemy musieli dalej iść pieszo.
Iya.
Tam nie ma szans wjechać, nie przejechać.
Bedhe tenan kene lho.
No, spadniemy tu.
Ragu-ragu. Wong kurang mlaku tekan kono. Saiki wis ngelak.
To jest niezła jazda.
Jadi kedua poso Arafah iki Mas.
No, ale chociaż są wzgórza jakieś, jest inaczej. W dolinie wiatr jest przeciąg.
Zizi ki ono gitu lange lho.
Kene.
Jest fajnie.
Zizi.
Kene. Heeh.
No i doszliśmy. Musieliśmy się przedzierać od dżungli. To jest muzułmański cmentarz, takie drzewa. O, stare uschłe. I mają takie pomniki. Widzicie? Takie daszki mają zrobione. Sobie odpoczywają. Odpoczywają sobie w tym. Trochę takie dzikie. W mieście to trochę inaczej to wyglądają. Tutaj są takie bardzo, bardzo mało zadbane. No, tak to wygląda. What is it?
Spider.
Oh, a big spider.
Spider. Ya. Iki kok kono, Heeh, kabeh.
<laughs> No i tutaj sobie są tak chowani. Mają takie daszki im tylko zrobią. To mają chyba to, co najbardziej lubili.
Donga lek. Wis didongani Yusuf.
Tu mają taką... To są takie do picia. Ja tego nie będę dotykał, bo nie wiem, czy mogę. Ja nie chcę zrobić jakiegoś błędu, nie chcę popełnić, bo tutaj są ludzie. To są takie czarki mistycyjne. To na ślubie się pije, pan młody na ślubie dostaje wody z tej czary takiej. Później na okres tego ślubu pije.
My father, my father, my mother,
My granddad and my grandma is over here.
grandmother, grandmother.
No i mają takie kopce. To takie drzewo, widzicie, jak to strasznie wygląda takie drzewo.
Sarti iki.
No i tutaj są jakieś napoje ktoś tam im pozostawił.
Gone Pak Repen kae jangan oke.
Jakieś płazy się zaczynają odżywać, bo to...
Mbak wis
No tu jest taki napis.
Ya disebut rapopo, semakin banyak kirim donga semakin bagus.
Nah, yang ngeterke wong rene sebut kabeh.
To są takie...
Iya, heeh, pinter.
No i tak wygląda. Tak wygląda taki cmentarz.
Ora apa-apa. Kirae kan sono.
A nie wiem, też jeszcze powiem wam, że nie wiem, tutaj prawdopodobnie oni nie są chowani. Nie są chowani w trumnach, tylko oni są chowani w białej takich płachtach. W białych płachtach są chowani. No tutaj też widzicie, takie są.
Siti Rahmatur
Nie wiem, tutaj się o to jakoś tak nie dba za bardzo. Zanim się tutaj dostaliśmy, to musieliśmy przecinkę zrobić. Normalnie jak w dżungli.
dumateng almarhum Pak Sarjadi almarhum Mbok Panem, almarhum Mbah Sutiko lan sedaya leluhur ingkang sampun sumare wonten ing Renggi.
Później się dowiem dokładnie, kogo chowają. Tam pan odmawia modlitwy.
Sonten menika kula dherekaken Timur Titik kalih Yusuf menika badhe mangertosi papan dumateng panjenengan ingkang angka sepisan inggih menika mangertosi papan dunung panjenengan.
To są dziadkowie Suprapti. To jest jej siostra Tian. No, przyszliśmy ich odwiedzić.
Alhamdulillah sampun dumugi mriki. Kaping kalihipun punika badhe kintun donga luhur dumateng almarhum Kartorejo, almarhum Mbok Panem, almarhum Mbah Kromo Setiko.
Tutaj rośnie banana. A to na dole, co zwisa, to jest jego kwiat.
Ugi sedaya.
Para ahli kubur ingkang wonten ing papan.
Teraz
Swarga langgeng.
wnuczki mają wodę z kwiatami i polewają
Pakan kene.
groby swoich dziadków. What do you mean the water with flowers?
Oh,
Wyglądają groby tak. Spytałem się, dlaczego to robią. Zaraz się pewno dowiem.
it's prayer water. Prayer water.
Prayer water. Woda z kwiatami, to nazywają to wodą modlitewną. I widzicie, i też mają ten dzbanek taki, którego się pije. Z tego dzbanka to się pije podczas wesela. No i to są dziadkowie Murti. Murti to jest siostra Zelo. Siostra Zelo. Mają swoje daszki, żeby im nie padało, żeby im nie było gorąco i nie padało. Dlatego te daszki się robią. Każdy ma swoje. Obrządek trwał. Where is the water and the
Barang mungkin Mbah Gila.
it's
Yes, the family send the
Mateni mbokmu ki Mbah Koso untuk gendreng.
Ya aku dengan kosong
waters. I mean that
Ben
binti
the
they
gendreng iya.
favorite things, right?
yes.
No tak jak wam mówiłem, że te wodę, napoje to przynoszą tutaj, <clears throat> przynoszą żywi
Sik, Pak, Mbak.
do swoich zmarłych, po prostu to, co lubili za życia, to im przynosili.
Hah? Sapelmu lali.
Ale drzewa.
Hilton apa?
Drzewa robią wrażenie.
Nek pacar pasti ora muat ning cilik iki kuwi.
O! Terima kasih.
After you out from here, don't look at back, okay?
Engkake pakan ben kotan kono.
From here, remember, don't look at back.
No, teraz Zelo powiedziała, że się wychodzi z tego cmentarza, to się nie patrzy z tyłu za siebie.
Mungkin Mbah Koso saiki matine mbokmu kuwi Mbah ki lek anu nyeneni mbokmu kuwi blantik nganggo korset
Why?
I don't know, just my dad always say like that.
metu segere Mbah ki dinengke
A Zelo mówi, że jej tata zawsze mówi, że jak się wychodzi z cmentarza, to się nie ogląda za siebie.
wong kober.
Tak długo, aż się nie dojedzie, aż nie zniknie z oczu prawdopodobnie. To nie wiem, jak długo można się nie oglądać, prawda?
Meninggal
No ale już byliśmy
Ya
zaraz tam, odprawialiśmy modlitwy jakieś tam muzułmańskie.
beda sipur yang sipur wis sipur kene ora sipur lho anakku wis balingan aku wis kelas 1.
No takie jak wszędzie. No i będziemy teraz wracali wesołym krowowozem.
Ora menangi kaya apa.
No i to na razie tyle z tej wyprawy. Chyba że coś się wydarzy, to jeszcze dorzucę.
Kakangane jadi Kasam, Kasim, Kasan, Koso ning lanang iki.
Trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia wkrótce.
Ning wedok Rakih, Payu, Salem, Wiji, Kaminem, Kanem.